Stałeś wśród nas, przynależąc od początku do tej parafii. Znamy twoich rodziców, siostrę. To przecież oni, rodzice, pierwsi zadbali o to, byś stał się <clears throat> w pełni dzieckiem Bożym mocą sakramentu Chrztu Świętego. Oni pokazywali ci każde piękno, udzielali mądrych rad, uczyli rozróżniać to, co dobre, od tego, co złe. Dziś mogą być dumni, a my podzielamy ich dumę i radość. Wielokrotnie mieliśmy okazję obserwować Cię od Twoich najmłodszych lat, gdy służyłeś do mszy świętej, najpierw jako kandydat, bo jeszcze przed pierwszą komunią świętą, potem jako ministrant, następnie lektor. Wraz z rówieśnikami tworzyliście wspaniałą grupę, która doskonale godziła obowiązki szkolne z byciem przy Kościele i dla Kościoła. Trafiliście na księży wikariuszy, którzy potrafili to pielęgnować, spajać, umacniać. Ksiądz Mariusz, ksiądz Sebastian, ksiądz Marcin potrafili porwać was do bycia przy Chrystusie. To oni kładli, być może bez konkretnych zamiarów, fundamenty Twego powołania. A wszystko przy cichej aprobacie i wsparciu księdza proboszcza. Tym poczynaniom towarzyszył serdeczny uśmiech Jana Pawła II, który swoim sposobem bycia porywał młodych ku Jezusowi. To wielkie szczęście należeć do pokolenia Jana Pawła II, dziś już świętego. Księże Łukaszu, teraz stoi przed Tobą wielkie zadanie kontynuowania działań, których sam doświadczyłeś. Wierzymy, że Twoje zdolności, młodzieńczy zapał, zdrowa ambicja oraz pracowitość pozwolą osiągnąć wspaniałe efekty dla dobra Kościoła, a także dla dobra naszej Ojczyzny, która wciąż trwa i chce trwać przy Chrystusie, pomimo często niesprzyjających wiatrów. To też każdy dobry pracownik winnicy pańskiej jest cennym skarbem. Z całego wielkiego parafialnego serca życzymy Ci wszelkich łask Bożych, błogosławieństwa na każdy dzień oraz nieustającej opieki Matki Najświętszej. A święty Łukasz, Twój patron, niech Cię strzeże, pomaga, wspiera. Szczęść Boże!
Pokój Tobie, żniwiarzu Bożych łanów. Kiedy byłeś chłopcem, a nawet już młodzieńcem, na pewno nie myślałeś nigdy, że zdarzy się w twoim życiu taki dzień jak ten. I to właśnie uroczystość Trójcy Przenajświętszej. Może nawet zazdrosnym okiem zerkałeś na kapłanów sprawujących mszę świętą. Może z zachwytem, ale Pan Bóg miał wobec ciebie swoje własne plany. Najpierw przez lata służby liturgicznej formował ciebie, potem przyszedł któregoś dnia mimo zamkniętych drzwi i zawołał cię po imieniu. A ty, jak niegdyś Samuel, odpowiedziałeś mu: mów, Panie, bo sługa twój słucha. Może dziś jakiś chłopiec z zachwytem spojrzy, jak sam Jezus uniesie w górę twoje ręce drżące i twoimi wargami posłuży się, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. W ten dzień dzisiejszy, powołany w roku kapłańskim, posłany w roku życia konsekrowanego, odtąd wszystko będziesz in persona Christi czynił. I dlatego bądź jak święty Franciszek, nieś miłość tam, gdzie nienawiść, nieś przebaczenie tam, gdzie krzywda, nieś zgodę tam, gdzie niezgoda, prawdę, gdzie błąd, wiarę, gdzie zwątpienie, nadzieję Gdzie rozpacz, światło, gdzie ciemność, niesie radość tam, gdzie smutek. Bądź jak święty Paweł, wszystkim dla wszystkich, bo wszystko możesz w tym, który cię umacnia, a zostawił ci swoje błogosławieństwo i zapewnienie: idź spokojnie, ja zawsze jestem z tobą.
Księże prymicjancie, przyjmij z ust dziecka pozdrowienia na Twojej pierwszej mszy świętej ofierze. Niech praca, co cię czeka, wszędzie miłość Boga wzmaga i obfity plon przynosi. Niech cię Bóg wspiera swą wszechmocną dłonią, a po wielu latach z osiwiałą skronią niech żniwo Twej posługi chwałę w sercu głosi. Szczęść Boże!
By myśli moje były przy Tobie, by oczy moje były zwrócone na ołtarz, a serce moje oddane tylko Tobie. Tak brzmią słowa modlitwy. Dziś, a właściwie wczoraj, rozpoczęła się dla Ciebie nowa droga. Nowa, święta droga. Na tej drodze życzymy Ci, by Twoje myśli były zawsze z Bogiem. Byś zawsze był zwrócony w stronę Chrystusowego ołtarza, a Twoje serce było z Nim i ze wszystkimi, do których Cię pośle.
Z okazji prymicji życzymy księdzu wielu radości, zdrowia, niesłabnącego żaru w trudnej kapłańskiej posłudze. Niech Najświętsza Maria Panna otacza matczyną miłością i opieką i wyprasza u Syna wszelkie potrzebne łaski. Liturgiczna służba ołtarza i Zakon Rycerzy Kolumba.
Księże prymicjancie, księże Łukaszu. Mówi się, że najpiękniejszy dzień to jest dzień pierwszej Komunii Świętej. Że on się zapisuje na całe życie. Ale dzień dzisiejszy jest nie dla wszystkich. Jest dla powołanych i wybranych. Dzisiaj dla Ciebie niepowtarzalny dzień radości, bo dzień, kiedy będziesz piastował w swoich rękach Chrystusa Pana. Dlatego niech ten dzień dzisiejszy, dzień tak ważny, zapisze się w Twojej duszy, w Twoim sercu. Chrystus będzie i ma być Twoim przyjacielem. Wręczyłem Ci, jak byłeś w seminarium, książeczkę Tomasza à Kempis o naśladowaniu Jezusa Chrystusa. I prosiłem, żebyś stamtąd czerpał też dla siebie mądrość, kształtował się według tych wskazówek. Mam nadzieję, że wykorzystałeś ten czas formacji, że jesteś już na tyle dojrzały, aby być darem dla drugiego człowieka. Dzisiaj ten głos pójdź za mną w sposób szczególny jest przez Ciebie słyszalny, bo to za chwilę Kościół pośle Cię Poślę cię z misją. Gdziekolwiek cię poślę, bo nie ma parafii dobrych czy złych, nie ma ludzi dobrych i złych, dlatego przyjmij w duchu właśnie wiary, że Chrystus tam cię posyła, abyś głosił odwieczne prawdy Boże, żebyś formował ludzi, którzy będą mieć w sobie wielką moc i siłę, będą mieć Boga, bo Ty będziesz im Boga przekazywał. Dlatego nie szukaj siebie, szukaj zawsze woli Bożej, żebyś jej był posłuszny, bo w ten sposób spełnisz najlepiej swoją misję i Kościół cię zauważy, jeżeli będziesz wiernie spełniał swoją posługę. Na wszystko przyjdzie czas, dlatego w systematycznej pracy, w modlitwie, żebyś miał zawsze czas na modlitwę, bo dzisiaj jest wiele pokus, żeby tracić czas. Kapłan nie może tracić czasu. Ojciec Święty Franciszek powiedział wyraźnie, mamy wyjść i szukać, mamy wyjść i głosić. Dlatego, żebyś na ten głos był wrażliwy, bo dzisiaj potrzeba kapłanów, którzy zaangażują się w całości na rzecz ewangelizacji świata, który poganieje. Nie będziesz miał łatwej drogi, bo będziesz musiał i cierpieć. Ale wiesz, do kogo masz pójść, bo wiesz, że tylko Jezus Chrystus w sposób najlepszy pomoże ci. On jeden będzie twoim przyjacielem, nikt inny. Rodzice po Bogu będą cię wspierać w twojej trudnej pracy duszpasterskiej, ale Chrystus jest najmocniejszy. Dzisiaj cieszy się i szczęśliwa jest twoja mama, której udzielisz za chwilę błogosławieństwa. Cieszy się twój tata, który polecał cię niejednokrotnie Panu Bogu. Twoja siostra, twoja babcia i twój dziadek, który jest w domu ojca.
I na pewno dzisiaj w sposób szczególny wspiera Cię u początku Twojego kapłaństwa, Twojej trudnej drogi. Cieszy się dzisiaj cała parafia, bo to jest coś pięknego, jeżeli z naszej wspólnoty wychodzi kolejny kapłan. Nie może być coś cenniejszego dla Kościoła, jakim jesteś Ty, któryś odpowiedział na wezwanie Jezusa Chrystusa. Dlatego błogosław po kapłańsku, błogosław swojej rodzinie, błogosław całej parafii. Niech Matka Najświętsza, którą też bardzo kochasz i cenisz, będzie dla Ciebie tą, która będzie Cię prowadzić przez te drogi kapłaństwa, daj Boże, do jubileuszu, żebyś tego wszystkiego dożył i doczekał. Błogosław tak jak Chrystus każdemu z nas. Niech Jezus i Maryja prowadzą Cię i patron, święty Michał Archanioł, patron Kościoła powszechnego. Któż jak Bóg, to Jego zawołanie, to Jego hasło, niech będzie w Twoim sercu i w Twojej duszy. Szczęść Ci Boże.
Proszę usiąść. Każdy powołany.